Siemanko, z tej strony Fubu aka Jarek i dzisiaj witam was w odcinku z Euro Truck Simulator 2. To chyba będzie już trzeci na moim kanale. Sorry, że dawno nic nie nagrywał. Ostatni raz GTA było w czerwcu, z tego co pamiętam, ale kurwa, że robota chyci właśnie kurwa na tirach. I teraz ja wam pokażę. Zaraz wam opowiem, muszę pierwszy zalogować do tej gry. I kurwa wam powiem, kaj ja robię. No przesuń się, co kurwa nie działo? No ja nie będę u Gebelców kurwa startował. A tu może tu mogę. Jerunie. A Katowic kurwa nie ma kurwa adres ani żaden górą, żeby kurwa z Wrocławia się startuje, a też kurwa Śląsk. Potwierdź odbiór. Nie chcę obdrzeć się samouczka ja. I gromy, i kurwa, i w ogóle piekarnię się zamknął. Tyle wam muszę powiedzieć. Ja wiem, że będziecie źli, że kurwa już teraz bułek nie kulą, chlebów nie ciulą. Ale że muszę ten kurwa zamknąć, bo mi sanepid wdupił. Z komornikiem że się poradził. Ale kurwa z sanepidem nie. No i mi wdupił. Zamknął mi ta kurwa moja buda. Agnieszkę, że muszą kurwa moja lepiaka sprzedać i się przynieść na mniejszą. Agnieszkę, że wyjebał na zbity ryj. Ona teraz się kurwa tymi lowriderami kaj starym bujo. I kurwa, że się musiał do roboty zatrudnić. A jako, że wiecie, że ja kurwa mam jazda pojona we krwi i że mam kurwa entem nie chcę żadnych samouczków. Jako ja mam kurwa gaz. No to kurwa wiem jak skręcać kurwa, to ty mistrza kierownicy fubu aka Jarka chcesz kurwa uczyć? Co to kurwa do cholery? No i że się zatrudnił, nie? Czekajcie, jakoś mapa się obejrza, żeby jakiś kurs się przydupić. Kurwa, jak tu się... Ja już kurwa nie pamiętam, jak to się szpilało, że tu nie chcę zapisywać. Kurwa. No, ej, bo w traktor wdupia. Dobra, wnętrze. Dobra, nie chcę tych hamów z wnętrza. No, F1. Dobra, dodaj mi tego doradca. Czekajcie, zaraz wam opowiem, sorki, że przerywam. No wiem, że się to powiem przygotować, ale właśnie, że to jest mój pierwszy dzień w robocie. Przeciepnij, pauzuj albo odpauzuj szpila. Jadymy się, szpilamy, wszystko jest już fertig. Klucz nawigacji. Kurwa dał nie, kurwa nie walczę mi mojego GPS-a! A, dobra, to muszę teraz GPS jakaś włączona na F1.
No kurwa, ja chcę tego GPS-a, wy mnie kurwa nie nerwuj! O, nawigacjo. Dobra, ja się jada i że się zatrudnię kurwa na tyrach, bo wiecie, ja mam kurwa jeździectwo we krwi. To jest właśnie moja pierwsza szychta. Jada kurwa, Kajo dostał kurs. Nie wiem, Kaj kurwa z Wrocławia zaczął i tyle. Jada, kurwa, seria mój kurwa! Ja pierdolę, że zapomniał o Ferdku moim. Przywitajcie się z Ferdkiem. No gazu, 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 ja tu skręcę, muszę się porozglądać. To chyba w lewo będzie na nawigacji. I elegancko, no gazu kurwa! Ferdi, no! Gdzieś ciągła, żeby no, w nos przydupiła ta skania, no! Gazuj kurwa! Sięgnij no, coś powiedz ten, no! Sięgnij kurwa, no przywitaj się z moimi widzami! Dawno kurwa mnie nie słuchali mojego pierdolenia! No! Gdzie kurwa na zakręcie chcesz, żeby nas wyjebało na tym winklu kurwa? No! Już kurwa nie no taka akcja była, ja pamiętam kurwa, na podobnym żech się wykurwił! No! Gdzie kurwa Ferdi, dobrze kierunek! Zwolnij kurwa! Pod prąd! Coś ty kurwa jest elektryk! Chuju jeden! Kurwa! Zwolnij no! Zwolnij, bo cię Jedź, jedź kurwa! I właśnie i z tą robotą muszę powiedzieć. A chuj z tym pierwszeństwem. Kurwa, wygazuj! Musimy wyrobić, Jezus Maria! Czekaj, chuju, hamuj! Nie widzisz, że kurwa nóg nie mam, no! No, chuj mnie to obchodzi, kurwa, prawo jazdy mam, no ty się kurwa nie orientuj w terenie. I kurwa, i chyba, że to wszystko kurwa przez siebie, Ferdi. Muszę teraz na tej stacji, na tak sztela tu wjeżdżamy. I kurwa muszę się wyrobić na... Kurwa, zwolnij, kurwa, chcę, żeby ja ten... Kurwa mać, dystrybutor zaraz rozjebia, wykręć. Wykręć. Stój! Jezus Maria, kurwa, wypadek. Gdzie tam, kurwa, weksą chuj, moście przepuszcza. Ty, kurwa, małpi mózgu jeden. Wiesz, kurwa, z kim ty tańczysz, z kim ty, kurwa, jeździsz, kurwa, no. Nie nerwuj. Bez, kurwa, fubu aka Jarek. No i kurwa, i tyle. I musiał, że się książeczka sanepidowska zrobić do tej roboty, nie wiem po chuj. Wiesz, czysty, zdrowy chłopak, to co z tego, że ja mieszkał w Lepiance tyle czasu, jak jest kurwa zdrowy i wy o tym dobrze wiecie. I ten. I kurwa, i się, i na to, kurwa, no jedź, kurwa, Ferdi, shamuj! No, to już na intuicja idziesz i elegancko. I kurwa, ja do tego lekarza się pytam, co ja potrzebuję na tą książeczkę, kurwa, zaświadczenie, że downa nie mam.
Ja niy wiym, że takigo czegoś nigdy niy robiōł, niy? No i kurwa ôn mi gŏdoł, że musza nasrać do jakigo bojtlika albo do jakijś, kurwa, tyj zoki, kurwa, jak niy mōm, niy stać mie na bojtlika. A jŏ mu gŏdōm, ty żeś chyba pierdolniynty, jŏ niy byda po fuzeklach własnych sroł, kurwa. Co z tego, że nōg niy mōm, kurwa? I fuzekli mōm tyle, że aż mi, kurwa, bryszczoła przikrywo. Jŏ niy byda po fuzeklach sroł. No. I kurwa, hamuj, Ferdi, kurwa, Jezus Maria, Jezus, kurwa. Te OC to nŏs, kurwa, zniszczy, gŏdōm ci, gŏdōm ci, gŏdōm ci, niy bier, kurwa, z PZU OC, a ty, kurwa, żeś sie przyswoił, a to chuj to bydzie, no jak ty przidupisz kajś, ty gupi kundlu, szylingi niy dostaniesz, jŏ te, kurwa, ubezpieczenie zapłaca. Ale kurwa, gŏdōm ci, bydziesz, kurwa, na dicie żydowskiej. To Żydy mieli lepij. No. No i kurwa, i ôn mi gŏdoł, że mōm sie nasrać do jakigo bojtlika, kurwa, to ten. No gŏdōm ci, że chyba pierdolniynty. No co mi powiedzioł, że a idź tam, w tyn, mi podoł namiar, żech tam poszoł, bo ôni ci jakoś krauza dajōm, niy? No i mi, kurwa, dali taki, kurwa, wiycie, taki, kurwa, mało plastikowy, kurwa, jakiś takie ciulstwo. To gŏdōm ci, że jŏ do tego, kurwa, rzici niy zmieszcza. To żech, kurwa, poszoł do piwnicy, to znaczy, że zjechoł do swojej, kurwa. No zielone, kurwa, Ferdi, ja nie, jaki, kurwa, mamy, ty żeś pierdolniynty? No jednokierunkowa to, kurwa, twoja baba na pewno nie jest. No. I kurwa, i ten. I za mało i tyn, kurwa, plastikowy coś tam. Dla mie by to sie wziōn, kurwa, krauza z ôgōrkōw z piwnicy. I jŏ żech ôdkryncił, wyloł te, kurwa, to znaczy wziōn te ôgōrki, kurwa, Agnieszka ôgōrkowo zrobiła. Kurwa, i tyn. I żech nasroł, to te krauzy zaniōs i tam, a ôni, kurwa, hamuj, kurwa! Ferdi, Jezus Maria, Ferdi, aż mi gardło boli, kurwa, musza sie śmietanki napić teroz, bo tu mōm takõ śmietanka specjalnõ łaciatõ, żech zajeboł, kurwa, dwa ten. A, to z Wrocławia, to z Wrocławia, co kurwa, czerwony, jedź, Ferdi, niy wiem, pies, ôn, kurwa, pedałami tym steruje. I kurwa, i że jakby na tyj rozmowie prōbnyj w tyj robocie, ale niy gŏdejcie nikomu, bo kurwa, bo bydzie gańba jak skurwysyn. Czekejcie. O. Tak, elegancko, wygazuj, kurwa, Ferdi, wykryncōm, no. Na prawym albo w chuj z lewego, kurwa, skryncōm. A co? To, kurwa, inwalidzie zarōni. No.
I ty chuju, jedź, kurwa, tym, kurwa, rzępem. No jedź, Ferdi, kurwa, gazuj, Ferdi, Jezus Maria, no zaraz wszystkie barierki, bo co, kurwa, ślepy jest, ty downie. No, wykręcą, a ty. No i kurwa, ja kończę na, no, kurwa, jak ty mnie wkurwiasz, Ferdi, jak ty mnie wkurwiasz, Ferdi, to kurwa mnie tak Agnieszka czasem mnie wkurwia, no czasem jej przyjebie, jak to kurwa w rodzeństwie, wiecie sami jak to, że bo ogólnie to babie trzeba czasem przypierdolić w łeb, bo czasem kurwa baba z wielkie dzieci kurwa i nie pogadam z nią. Ty chuju, szkody kurwa! Uszkodzę to ja ci kurwa zaro ci zrobię złamanie otwarte. No. Ja tu kurwa nagle... Ty kurwa dał mnie! No. Na moim pasie kurwa! Dobra, skręcam tu Ferdi, pierdola jak oni jebane piraty drogowe. Ła kurwa! Jebane piraty drogowe. To niebezpieczne. No i kurwa i ten, wiesz jak ta śmietanka, wiecie jak macie taką do kawy, że zajebał kurwa, wiesz jak zajebał, że kurwa po dżincie wsadził, wyjechał stamtąd wuzikiem i oni się kurwa nie kapli. <laughs> I mu kurwa dwa opakowania śmietanki i teraz się pija do herbaty, kurwa, no to ten, tak się popiją czasem, bo wiecie, że o bieżącej wody nie mówię pielce. I kurwa, i coś mi przycina, kurwa, ja nie wiem wtedy, czy cię mam kopnąć, kurwa, i ci zwichnąć goba. Czy kurwa, czy ty się ogarniesz w końcu i przestaniesz się zachowywać jak jakiś, kurwa, oszołom. Ej, hamuj, kurwa! Ty chuju, kurwa, i co teraz? Teraz, kurwa, będzie trzeba wycofać, ty kurwa, na mnie. Niech i, kurwa, obróć się na to, no muszę obrócić teraz i zaraz wlazł na drilla, aż mi się hamował. Tyle czy to ja tędy, kurwa, to tędy! Chuju! To gazuj, Ferdi, chuju jeden! Bo zaraz ci takie dupy zrobię, że kurwa, będziesz na chleb chleb godą! Chuju rudy jeden mały, dupy. Nie kurwa, to, że ci na poła biora, żebyś się zarobił na wiorpie, kurwa, że bo już kurwa, podaj, że te kwiaty kaki, co ci daję, kurwa, to są niedobre i ci się przejadło, no to kurwa zarobisz się na swoja gęba. Ale ci to kurwa tnie. Jezus Maria. Jezus, to wszystko przez Ferdi, to chuj enter, kurwa! No, wiesz, on tu. Ej, ej, hamuj, kurwa, ręczny, kurwa, Ferdi, nie! No cię zajebia. Patrz, kurwa. Patrz, kurwa, jak ma swoje. A nie. Dobra, to jadymy sobie hamować. No. No, no, enter, kurwa, na co czekasz? 49 km, no, że się teraz śmietanki zdegustują.
Jeszcze sie drugo wezna, bo tu mōm takõ, o kurwa, to je przebito, ale... Chcesz, Ferdi, trocha? No? Chodź, chodź. <laughs> Żartuja! Prędzej cię, kurwa, do gęby nasromisz, kurwa, tej śmietanki skosztujesz. To jest, kurwa, to. To jest, kurwa. Co ty, kurwa, tak ôgōnym, kurwa, tutaj szelōntosz? Ty sie spierdolniynto jakoś, że, kurwa, jŏ ci śmietanka dōm, to, kurwa, to picie chyba, że to jest łaciate, kurwa, nie dla psów. No. Że, kurwa, sie zajeb i, kurwa, dam ci nastympnō, jak będziesz, kurwa, dobrze kierowoł. O, i tyle. Dobra robota, no, kurwa, gryfnŏ robota, niy godōm, że niy. Jŏ umia zajebiście, kurwa, tym jeździć. Żech tu jeszcze jakieś, kurwa, darunki zajeboł, może zrobi, kurwa, napad, ale niy godejcie nikomu. Na fabryka darunków. Jak żech, kurwa, wózkiem wjeboł z przyczepkōm, żech sie tutaj ze Statoila pożyczył przyczepka. Kurwa, ino drōgi skasowali, bo to je 80 złotych, kurwa, na dziyń, niy? Ale, kurwa, żech sie pożyczył na 2 dni. Ja już tam wdupił na ta fabryka i no niy godejcie nikomu, i mōm nadzieja, że sie nic niy dowie, że to kurwa mi, no. I kurwa, jak mi, kurwa, załadowali trzi palety na to, kurwa, na ta mała przyczepka, to żech myśloł, że, kurwa, niy wstana. Ale, kurwa, wiycie, enter, kurwa, no, jada. Tu mōm fubu aka Jarek, profil szpilera, czyli gracza. Sam możesz wyjrzeć na swój progres, czyli postęp. I tyn fubu aka Jarek. I dlaczego jŏ mōm tutaj pana elektryka Wałęsę na profilu? A bo tak mi sie podoba, bo sie urósł, wychowywał za komuny, gdy jeszcze, kurwa, popijałem, zamiast herbaty to myśmy popijali kanapki octem i, kurwa, i smarowali zamiast masłem chleb wazeliną. A teraz sie moga zdegustować i zesmakować tego gryfnego, kurwa, serka, którego żech zajeboł. Ja, kurwa, a kto? No. Teraz ta najlepiej płatno, kurwa, do Niemiec. Biel ta robota już. Mōm nadzieja, że kumacie trochę po ślōnsku, bo gorole jesteście nie wszyscy, ale jŏ goroli tyż lubia. Gorole sōm gryfne, ino te ze Sosnowca sōm, kurwa, jakieś... No Sosnowiec to jest ta, kurwa, to jest tam koło Warszawy, niy?
Ale to... Ja, zawsze musi być jakoś szaro owca, nie? Tak to godą. I się teraz kurwa degustuję te danunki. Są tak. Jeszcze smara, hamuj Ferdi, kurwa mać. Kurwa mać, ty świetny jest dupny. Ty jest, to jest nadzieja. Czekaj, cofnij, kurwa.